Chwała Panu Bogu. Bracia i siostry, przepiękna treść tej pieśni, zapewniająca o tym, że Chrystus nas trzyma, że On się troszczy o nas. Czytamy w Słowie Bożym, że Bóg obdarował nas w Jezusie Chrystusie wszystkim, co jest nam potrzebne do życia i pobożności. Chwała Jemu za to. Bracia i siostry, tak jak już było powiedziane, brat Adam i brat Rafał rozpoczynają oficjalnie dzisiaj służbę w tym zborze jako pasterze tego zboru. Pierwszy jako brat Adam i jego zastępca, czy drugi pasterz, brat Rafał. Wspólnie będą od tej chwili odpowiadać w miejsce brata Romana, z tym, że ani brat Roman, ani brat Michał nie poszli na emeryturę duchową, bo wiecie o tym doskonale, że nadal tą służbę powinni słudzy Boży pełnić aż do śmierci, aż do tego czasu, dopóki im na to zdrowie pozwala. A więc nadal są również braćmi, którzy mają i zachowują swoje uprawnienia kapłańskie. To tak dla informacji, bracia i siostry, żebyście wiedzieli. Brat Roman, tak jak wspomniałem, trzydzieści osiem lat pełnił tą służbę wcześniej, przecież był y, y, liderem młodzieżowym odpowiedzialnym za pracę wśród młodzieży i wiele innych służb pełnił, podejmował w redakcji D P Z i wielu innych miejscach. W dziewięćdziesiątym chyba piątym roku wprowadzony był do służby biskupa, więc to też już jest, jak wiecie, trzydzieści lat tej posługi i tą służbę nadal pełni. Więc to tak tytułem wstępu chciałbym powiedzieć, że praca nadal przed tymi braćmi jest ważna, jest potrzebna. Chciałbym, nawiązując też do treści tej przed chwilą śpiewanej pieśni, odczytać dwa wersety z księgi proroczej Izajasza. Tam czytamy takie słowa, które skierował Pan Bóg do swoich wybranych. I ja wierzę, że dzisiaj również podobne słowa jak w tej pieśni były, ale również i w tym słowie, w tym rozdziale Księgi Prorockiej dzisiaj Pan Bóg kieruje do was, bracia. Ty, którego pochwyciłem na krańcach ziemi i z najdalszych zakątków powołałem, mówiąc do ciebie, sługą moim jesteś. Wybrałem cię, a nie wzgardziłem tobą. Nie bój się, bom ja z tobą. Nie lękaj się, bom ja Bogiem twoim. Wzmocnię cię A dam ci pomoc, podeprę cię prawicą sprawiedliwości swojej. Jest to Słowo Boże, które kierowane było do tych, których Bóg wybrał. Ja wierzę, że wy podwójnie wybrani, bo jako dzieci Boże, ale też jako słudzy, którzy mają podejmować trud właśnie tutaj w tym zborze macierzystym. Niech łaskawy Pan was poprowadzi, aby nigdy w was nie zachwiała się ta wiara. Problemy są bardzo różne w zborach. Nie tylko są rzeczy przyjemne, nie tylko miłe, ale nieraz trudne i smutne. Ale w tym wszystkim Boże Słowo zapewnia, że Bóg nie opuszcza. Pan Jezus powiedział, że będę z wami aż do skończenia świata. Dlatego też wierzę, że również i dzisiaj Pan Bóg poprzez modlitwę całego zboru wzmocni i pokrzepi wasze serca, żebyście z radością, z ufnością rozpoczynali tą służbę. Zresztą tak naprawdę to wy nie od dzisiaj rozpoczynacie, bo przecież już wiele lat jesteście w tym zborze i w różnych miejscach podejmujcie trud, ale teraz będzie oficjalna odpowiedzialność. Jesteście na pierwszej linii frontu, jak to się mówi. Będziecie musieli podejmować decyzje wspólnie z innymi braćmi. Boże Słowo zapisane w liście apostoła Pawła do Efezjan również nam przypomina o czymś bardzo ważnym. Czytamy tutaj w czwartym rozdziale takie oto słowa od jedenastego wersetu. I on ustanowił jednych apostołami, drugich prorokami, innych ewangelistami, a innych pasterzami i nauczycielami, aby przygotować świętych do dzieła posługiwania, do budowania ciała Chrystusowego, aż dojdziemy wszyscy do jedności wiary i poznania Syna Bożego, do męskiej doskonałości i dorośniemy do wymiarów pełni Chrystusowej, abyśmy już nie byli dziećmi miotanymi i unoszonymi lada wiatrem nauki przez oszustwo ludzkie i przez podstęp prowadzący na bezdroża błędu, lecz abyśmy, będąc szczerymi w miłości, wzrastali pod każdym względem w Niego, który jest głową Chrystusa, z którego całe ciało spojone i związane przez wszystkie wzajemnie się zasilające stawy, według zgodnego z przeznaczeniem działania każdego poszczególnego członka, rośnie i buduje siebie samo w miłości. A więc widzimy, że Pasterze zboru powoływani są przez Pana. Duch Święty tak prowadzi i używa do tego celu nie tylko objawienia i proroctwa, ale też i prowadzi innych braci, prowadzi zbór, którzy rozpoznają to powołanie. I tak nastąpiło to w przypadku waszych tych dwóch braci, że dzisiaj również są na tym miejscu, aby rozpocząć oficjalnie taką służbę. A teraz chciałbym skierować kilka zdań do was. Wiem, że nie jesteśmy w stanie wszystkiego powiedzieć, to jest niemożliwe, co dotyczy obowiązków i praw pasterzy zboru. Ale chciałbym podać przykład dla siebie i dla was, drodzy bracia, przykład jednego z mężów Bożych, który, który dla nas naprawdę może być takim pięknym świadectwem i wzorem do naśladowania. Jest to apostoł Paweł. I w jego liście pisanym do Filipian czytamy takie słowa. Ja lubię to miejsce, bo ono mi przypomina o czymś niezwykle ważnym. Czytamy pierwszy rozdział, może od pierwszego wersetu. Paweł i Tymoteusz, słudzy Chrystusa Jezusa, do wszystkich świętych w Chrystusie Jezusie, którzy są w Filipi wraz z biskupami i z diakonami. Łaska wam i pokój od Boga Ojca naszego i od Pana Jezusa Chrystusa. Dziękuję Bogu mojemu za każdym razem, ilekroć was wspominam. Zawsze, w każdej modlitwie mojej, za wszystkich was z radością się modląc, za społeczność waszą w Ewangelii od pierwszego dnia aż dotąd, mając tę pewność, że ten, który rozpoczął w was dobre dzieło, będzie je też pełnił aż do dnia Chrystusa Jezusa. Słuszna to rzecz, abym tak myślał o was wszystkich, dlatego że mam was w swoim sercu, boście wszyscy wraz ze mną współuczestnikami łaski zarówno wówczas, gdy jestem w więzieniu, jak i w czasie obrony i umacniania Ewangelii. Albowiem Bóg mi świadkiem, jak tęsknię do was wszystkich serdeczną miłością Chrystusa Jezusa. I o to modlę się, aby miłość wasza coraz bardziej obfitowała w poznanie i wszelkie doznanie, abyście umieli odróżniać to, co słuszne, od tego, co niesłuszne, abyście byli czyści i bez nagany na dzień Chrystusowi, pełni owocu sprawiedliwości przez Jezusa Chrystusa ku chwale i czci Boga.
To słowo, ta treść mówi o czymś ważnym. Apostoł Paweł nosił w swoim sercu wierzących, modlił się o nich. On o nich pamiętał, takie piękne wyrażenia, że on z radością się modli za nimi, że nosi ich w swoim sercu. To jest coś, czego my, pasterze, potrzebujemy, aby zbór się rozwijał, aby był otoczony tą właściwą troską modlitwa pasterzy. Nie tylko ogólnie o zbór, ale jak to jest pięknie, kiedy imiennie się modlimy. I moja żona mi też czasami przypomina. Człowiek nie zawsze pamięta o wszystkim. I ja myślę, że między innymi też i rolą żon jest, aby wesprzeć w tych niektórych sytuacjach, kiedy trzeba przypomnieć, wskazać, ale ta modlitwa za członkami zboru jest niezwykle cenna i ważna. Tak jak apostoł Paweł, jest to taki piękny przykład. On z radością się modlił i tu czytamy, że w każdej modlitwie, zawsze, w każdej modlitwie mojej za wszystkich was z radością się modląc. A więc życzyłbym i sobie, i wam, bracia, żebyście pamiętali o tym, o tej modlitwie za zborownikami, za tymi, którzy szczególnie przeżywają jakieś trudności. Również w tym samym fragmencie bardzo mocno podkreśla swoją miłość. Miłość, która wypełniała jego serce. I powołuje się nawet na Boga, że Bóg mi świadkiem, Bóg mi świadkiem, jak tęsknię do was wszystkich serdeczną miłością. Bracia i siostry, jak to by było dobrze, żeby zawsze tak było. Nieraz z punktu widzenia pasterza teraz chcę powiedzieć. Nie zawsze, nie zawsze, że tak powiem, wszyscy tak ciepło przyjmują, czy też tak serdecznie chcą swoich pasterzy błogosławić. Czasami pojawiają się trudności, czasami ataki, czasami oskarżenia, czasami plotki, obmowy. To niestety jest wpisane w życie też i zborów. I to często rani pasterzy. Oby tego było jak najmniej. Najlepiej, żeby w ogóle tego nie było, bracia i siostry. Ale niestety życie jest takie, pokazuje nam, dałby Bóg, aby zawsze mogli z radością, zawsze w każdej modlitwie modlić się za wami. O tym też słowo mówi. I chciałbym przejść do kolejnego fragmentu Bożego Słowa.
A jest to zapisane w liście Piotra. I chciałbym tu przypomnieć nam, pasterzom, a dzisiaj wam szczególnie, bracie Adamie i bracie Rafale, te takie bardzo ważne nauczanie, tak skondensowane w tym fragmencie, piąty rozdział listu Piotra, pierwszego listu Piotra. Czytamy tam od drugiego wersetu. Paście trzodę Bożą, która jest między wami, nie z przymusu, lecz ochotnie, po Bożemu, nie dla brzydkiego zysku, lecz z oddaniem, nie jako panujący nad tymi, którzy są wam poruczeni, lecz jako wzór dla trzody. A gdy się objawi arcypasterz, otrzymacie niezwiędłą koronę chwały. Chwała Panu Bogu. To jest obietnica Boża. Jeżeli ta praca, służba będzie podejmowana z miłością, ochotnie, po Bożemu, z oddaniem, nie jako panujący, ale właśnie jako służący, spodziewać się można nagrody, kiedy objawi się arcypasterz. Apostoł Paweł taką służbę też pełnił z całym oddaniem. Być może troszeczkę więcej czasu będziecie teraz poświęcać i wasze żony, które siedzą obok, obok was, chyba są też i świadome tego, że niestety, a może no stety, ta służba będzie związana z tym, że będą musieli troszeczkę więcej jeszcze czasu poświęcić na posługę w zborze, żeby Pan Bóg łaskawy was wzmocnił, dodał wam cierpliwości i wytrwałości. A ta nagroda będzie oczekiwać. Apostoł Paweł zapewniał o tym, kiedy siedział w więzieniu i spodziewał się śmierci, bardzo spokojnie podchodzi do tego i w swoim drugim liście do Tymoteusza zawarł te słowa dobrze wam znane, ale są to słowa mówiące o człowieku, o słudze pańskim, który do końca zachował wierność swojemu Panu. I on tak tu pisze. I w tej sytuacji pozostawia jakby taki testament swojemu współpracownikowi, młodszemu Tymoteuszowi. Mówi tak: zaklinam cię tedy przed Bogiem i Chrystusem Jezusem, który będzie sądził żywych i umarłych na objawienie i królestwo Jego. Głoś słowo, bądź w pogotowiu w każdy czas, dogodny czy niedogodny, karć, grom, napominaj z wszelką cierpliwością i pouczaniem. Albowiem przyjdzie czas, że zdrowej nauki nie ścierpią, ale według Swoich upodobań nazbierają sobie nauczycieli żądni tego, co ucho łechce, i odwrócą ucho od prawdy, a zwrócą się ku baśniom. Ale ty bądź czujny we wszystkim, cierp, wykonuj pracę ewangelisty, pełnij rzetelnie służbę swoją. Albowiem już niebawem będę złożony w ofierze, a czas rozstania mego z życiem nadszedł. Dobry bój bojowałem, biegu dokonałem, wiarę zachowałem, a teraz oczekuje mnie wieniec sprawiedliwości, który mi w owym dniu da Pan sędzia sprawiedliwy, a nie tylko mnie, lecz i wszystkim, którzy umiłowali przyjście Jego. A więc zobaczcie, to jest taki swoisty testament, który był kierowany przed śmiercią apostoła Pawła do Tymoteusza. I Tymoteusza zachęca do tego, żeby był w pogotowiu w każdy czas, dogodny czy niedogodny, żeby był gotowy i żeby podejmował ten trud, żeby całkowicie z oddaniem służył tam, gdzie go Bóg postawił. I sam świadomy tego, że wypełnił zadanie, które Bóg mu zlecił, spokojnie oczekuje śmierci. Wiecie, to jest niesamowite. Świadomy będąc, że może za kilka godzin będzie ścięty, on tak spokojnie jeszcze przekazuje pewne nauki. W jego słowach nie widać strachu, lęku, ale ten Boży sługa wie, że przy nim stoi jego Zbawiciel, Jezus Chrystus, że on wypełnił swoje zadanie, dobry bój bojował, wiarę zachował i spokojnie oczekuje tego momentu. Życzę wam i sobie, bracia i siostry, gdziekolwiek, jakąkolwiek służbę podejmujemy, abyśmy ją czynili z całego serca, zgodnie z Bożą wolą, mając świadomość, że wtedy stoi za nami Bóg i On w swoim czasie da nagrodę tym, którzy pozostają Jemu wierni aż do końca. Dlatego też niech to Boże Słowo towarzyszy wam. Wszystkiego się nie da przeczytać i nie jesteście w stanie dzisiaj to tak odebrać, ale chcielibyśmy wszyscy, abyście mieli świadomość. Wierna służba z oddaniem, z sercem, z tą modlitwą, z poświęceniem, ona Bogu się podoba. Abyście też pamiętali, że potrzebujecie modlitwy. Czy gotowi jesteście, drodzy bracia, bracie Adamie, bracie Rafale, z takim oddaniem, z modlitwą służyć temu zborowi? Proszę powiedzieć głośno i wyraźnie, żeby zbór to usłyszał.
Amen. Słyszeliście, bracia i siostry? Bóg też słyszał. Za chwilę będziemy chcieli się modlić, aby łaskawy Pan błogosławił. Nie zapominając również, przypominam, o bracie Romanie, który spędził tu tyle lat. Jego służba na tym odcinku jakby zostaje przekazana młodszym, ale on dalej jest pasterzem, dalej jest biskupem, dalej jest tym, który ma zadanie do wypełnienia. I jego tato również, senior biskup, senior pasterz, również nadal, jak wiecie, przy całej przytomności umysłu, niech Bóg go błogosławi, niech błogosławi tych braci, braci diakonów, którzy też wspierają przecież tą służbę. Niech Jego łaska, Boża łaska będzie nad tymi wszystkimi braćmi, którzy wspólnie chcą i prowadzą ten zbór. Bardzo proszę was, drodzy umiłowani, abyście powstali.